W poprzednim odcinku The Walking Dead grupie udaje się obronić przed atakiem bandytów i zombie. Wszyscy wsiadają do przyczepy i uciekają z motelu.
Nie, zostawiamy ją.
W trakcie podróży dochodzi do kłótni.
To się słowo.
Lily oskarża każdego o wynoszenie zapasów. Sytuacja staje się napięta. Nagle samochód uderza w szwendacza, przez co grupa zmuszona jest do wyjścia na zewnątrz. Konflikt zaognia się jeszcze bardziej. Pada strzał. Lily, nie czekając na osąd grupy, zabija Carly. Lee postanawia zostawić ją na drodze, pozostali kontynuują drogę.
No i co?
Katia i Kenny informują naszego bohatera, że Duck został ugryziony. Jednak nie chcą go zostawić. Wciąż mają nadzieję na uleczenie syna. Po jakimś czasie w trasie grupa napotyka na przeszkodę w postaci pociągu, który zatrzymał się na przejeździe.
I na tym skończymy nagrywanie. Nie wiem.
Lee musi znaleźć sposób na kontynuowanie drogi.
Nagrywać. Ale widziałem tutaj auto.
Witajcie, z tej strony Laska Gaming. Już prawie umiem, bo prawie mi się głos naprawił. A oto kolejny odcinek The Walking Dead. Ponownie chcę nagrać troszeczkę dłuższy materiał, żeby mieć później co wrzucać, bo poprzedni mi się skończył. A więc poprzedni odcinek zakończyliśmy właśnie przy, e, przy tej, e, przy tym pociągu. I zobaczymy, jakie niebezpieczeństwa i tajemnice kryją się tutaj. A najpierw porozmawiamy z tym debilem. Siema. Oczywiście, widzicie, jest bardzo ciepło.
Was it you?
Not this again.
<laughs>
Was it?
No!
Oh yeah.
Okay then.
E, e, jest bardzo ciepło, co widać po mojej twarzy. Jest naprawdę bardzo ciepło na zewnątrz, więc oczywiście trzeba pamiętać o napojach chłodzących, orzeźwiających. Więc możemy grać. Dobra, zobaczymy sobie, co, co tutaj mamy w tym pociągu strachu, grozy i przeznaczenia. Okej. Okay.
Whoa.
Śmieci.
Somebody's been living in here.
Yeah, man. Shit, think they're gone?
I hope so.
No jak ich tu nie ma, no to chyba ich nie ma, lol.
This looks recently used. Be on the lookout and have your guard up.
Dobra. Detective Lee. Detective Lee. Okej, dobra, tu widzę, mamy wodzicu.
Looks unopened. I'll take this to Katjaa for Duck.
To sobie ją... Nie, nie, nie ukradniemy oczywiście. Pożyczymy. Oczywiście, mapa.
Clipboard.
To jest mapa, weź ją.
Myk.
A map of where the train goes. I think these tracks might lead to the coast.
O!
Route twenty-seven, Savannah. That's where Kenny's got us headed.
Co za zbieg okoliczności. Jak kto by pomyślał. Dobra, sprawdźmy jeszcze za tym. Uc, uc, uc. Tu jest całe... Całe... Nic. Tak jak się spodziewałem. Co tu mamy? Pręt połączeniowy. O, można...
Shit.
Nie działa.
Broken.
Nie, nie, nie działa, nie działa. <laughs> Ja nie umiem <laughs> naprawić. Co to jest? Wnyk połączeniowy.
There's gotta be a better way to do this.
Może nam się to później przyda. Kurwa, znowu ten mikrofon. Ale będę miał lepszy. Za niedługo. Za niedługo, może nie za tydzień, dwa, ale już, już, już mam plany co do tego, więc... Więc yy, przychodzą zmiany. Będą zmiany, jeżeli chodzi o jakość yy, i nagłośnienia, i jakość yy, mojego ryja. Oczywiście nie zrobię operacji plastycznej, tylko kupię sobie lepszą kamerę. Bo to, co teraz jest, muszę się naprawdę napocić, żeby coś z tego było konkretnego, czyli ten efekt, co jest teraz. Więc nie wiem, czy to jest warte zachodu, że tak powiem. Dobra. Pyk jej wodę.
Here, found some water.
Oh, thank you. Perfect. He's allergic to bees.
Perfekt.
Is that right?
It's all I can keep thinking about. Like, somehow that matters.
It doesn't.
I know. Well, I don't, but you're probably
Przynajmniej jest szczery. Zginiesz marnie, zginiesz marnie. Na, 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 na. Ty, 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 ty. Dobra, trzymaj kartkę.
Found this in the boxcar back there.
Whoa, is this what it looks like?
I think so.
These tracks lead right to Savannah. Holy hell. Can you guys see about moving that thing?
Holy hell.
We could have something here.
Yeah, we're on it.
Dobra, no to musimy sprawdzić, czy to coś pojedzie w końcu. Czekajcie, jeszcze może sprawdzimy tu. Blacha.
It's one hell of a mess.
<laughs> Fajne tłumaczenie. Dobra. Ale to jest program dla dzieci, więc nie przeklinamy w tym programie. O, coś tu można otworzyć. Komora silnika. Da, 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 całe nic. A nie. Coś tu jest. Chuja.
Nothing.
Tak, program dla dzieci, Artur. Przeklinasz, Artur. Dobrze, to, to jest od szesnastu lat na przykład.
Might be something inside.
No, kur... Znowu to chciałem zrobić, ale... Pick up your destiny. Dobra, co wybieramy? Klucz francuski, klucz szczękowy czy klucz torowy? Może klucz torowy, bo jesteśmy na torach. Będzie w porządku. Dobra. Zamykamy i zobaczymy, co jest w trzecim. To niesamowite nic. Dobra, sprawdźmy, co jest w bramce numer cztery. Czyżby niesamowite nic dwa? Kurwa. Dobra. Chyba możemy sprawdzić, co tutaj się dzieje.
Shit.
Co jest?
We got one. Walker, sitting in the chair. We got him.
Tę emocjełkę. Ti, ti, ti. Nie, przypierdzielimy mu z tego, nie będziemy marnować amunicji. Mhm, wpierdol. Nadchodź, wpierdol. Pyk mu. <laughs> Jakiś szczęśliwy. <laughs> Prowadzę pociąg.
Suppose we ought to look him over.
Yeah.
Yep. Dobra, inżynier. Zdupiej pan. Nie jest już szczęśliwy, bo go uderzyli.
I don't think this guy came back.
<sighs> Dobra.
That light is blinking.
Uuu.
Push it.
Push it?
Why not?
Are you fucking serious?
Here, look.
Jep. O, hamulce wypuściły.
It's just the brakes.
Okay, I'll give you that one.
This fucker works?
Seems like it.
I'll be damned.
Nie, jestem maszynistą, bla, bla, bla.
How the hell do we get it moving?
I don't know. That's Mister Amtrak over here.
No clue.
Well, let's look around. Maybe it goes somewhere we'd like to be. Ben, if you could keep an eye on the girls and Duck, I'd appreciate it.
Co on tak?
I'm gonna make sense of these controls.
No, bla, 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 bla.
Man, this could be exactly what we need.
Man, man. Co to masz? Fotkie?
Zasobnik z mapami.
Bunch of maps about Georgia's cities. Nothing about the train.
To chyba nam są niepotrzebne na razie. Musimy obczaić, na, na co są te przyciski. Dużo przycisków.
I have no idea what to do with these. Shit, this is it.
No są no notatki. Rozruch silnika.
Instructions on starting the engine. Damn, pages are gone. I can kinda see the indentations on the writing.
E, to potrzebujemy tego węgielka czy coś. Jakiegoś, ja pierdzielę, coś tam. I z tego co sobie przypominam, to chyba ta miała, ta nasza Clementine miała kredę. To może, może to się nada. A może nie. To się zobaczy się. Dobra. Kurde, ale jest ciepło. Powiem wam, murzyńskie wiatry wieją z Afryki i się wstrzymać nie da. Jestem też już... Mam na sobie <clears throat> tylko to, co przyzwoitość YouTube'a zezwala. Nie mogę pokazywać cycków na YouTubie niestety.
There's a notepad on the train.
Więc...
Do you have any pencils or anything in your pack?
No, I wish.
No nie.
Maybe in the R V. What do you need it for?
There used to be something written on the notepad that I need to know about.
Oh, well, if you don't end up using it, I'd take it. I like to put leaves between the pages and color over them.
Like make a rubbing.
A.
Yeah, it's fun.
Trochę złe tłumaczenie było. Mi się wydaje. Ale dobra, to idziemy po ołówkie do... Niezły monolog, stary. Naprawdę, masz talent. Powinien się zapisać do... Masz talent. Tak, te suchari. Dobra, sprawdźmy w kempingowcu. Tak, to kempingowiec. Bardzo ładnie duży stoi. Dobra, sprawdźmy. No, what the fuck? Klikam byle co, nie patrzę co klikam, a później wychodzą i się kompromisuje na internety. Dobra, konsola. Bananak! To wszystko bananak. O, ołówek.
Pencil. Sharpened, too.
Co za zbieg okoliczności numer dwa. Ja chcę bananak. Dawaj bananak. Bananak. Dobra. To chyba wszystko. Chyba nie wzięliśmy tego notepada ze sobą. To musimy iść i zrobić magiczne sztuczki, jak Davide Copperfield. Dobra. Zobaczymy, czy uda nam się uruchomić tego złoma. A Kenny oczywiście jest tą maszynistą. Dobra. Mm. Pyk.
Perfect.
Perfect.
You can read it now?
Yeah, should be able to just follow the steps to get the engine on.
O kurde.
Sounds good.
To jest za ciężkie. Nie, to zagadka logiczna. Eee, <laughs> sześć. W dół, w dół, w górę, w górę, w dół, w górę, w dół, w górę. Sześć, w, sześć. W dół, w dół, w górę, górę. Górę, w dół, w górę, czy w górę, w dół? W... Dobra, spróbujmy tak. Fuck yeah!
Son of a bitch! Whatever you did lit the dash up.
Fuck yeah, fuck yeah.
So far, so good.
Dobra. Na kartkę zobaczmy. Teraz pięć. W prawo i... No, dla was to będzie w tą stronę, w prawo i w dół. Dobra. Pięć? To było. Pięć. O, dobra, dzięki ziom. Pięć. No! Chcę kliknąć tu. W prawo. O.
Now we're talking.
Oh yeah. Dobra. Co teraz? Dziewiątka w lewo. Wróć, proszę. Dziewiątka w lewo. Gdzie to jest dziewiątka? Osiem. Siedem. Sześć, cztery, trzy, pięć, dwa, jeden. Gdzie jest dziewięć? W prawo i w lewo. Gdzie jest dziewięć? Nie patrzcie się tak na mnie, pewnie już myślicie, Artur, przecież tam było dziewięć, to idiota zajebany, przecież ty nie umiesz grać w gry. A ja umiem grać w gry. Prawda? <laughs> Umiem grać w gry. Dobra, zobaczmy. Czy to jest tak, numer dziewięć? W lewo i w prawo? Tak. Dankeschön. Eee, pyk. I szmyk. Fuck yeah! Oh yeah, that's right.
Holy shit! We're golden!
Oh yeah, oh yeah. Ale duck.
What about Duck?
What about it?
Look, Kenny, it's something we're gonna have to deal with.
Did you not hear Cat? We don't know shit, Lee. Let's fucking enjoy this. Mom, let's see if she'll move.
Kurde, oszukujesz się, ziomek.